Te oto kwiaty są tutaj możliwe do zobaczenia. One, tak jak widzicie, są wielkie. Mają z osiemdziesiąt do metra rozpiętości, osiemdziesiąt centymetrów. I z tego co pamiętam, to one chyba są bardzo śmierdzące, ale niestety nie można. Ich występowanie zazwyczaj jest najbardziej wzmożone w, od grudnia do marca mniej więcej. Teraz jest półmetek marca, więc jest mało możliwe do zobaczenia. I teraz jestem w Khao Sok, idę właśnie do Parku Narodowego sobie się przejść na spacer. Kosztuje to dwieście batów, czyli tak dwadzieścia dwa złote mniej więcej za wejściówkę. E, a jeszcze, w, o tutaj patrzcie, piękny wielki kwiat, zajebiście to wygląda. Taka rzeźba. No i tem zmierzam. Tak jak widzicie, tutaj macie bilecik. Welcome to Khao Sok National Park. Dobra, więc jestem teraz tu. Śmigam właśnie do tropikalnego deszczowego lasu. Tu będę przechodził przez bambusy, przez pijawki. I mam nadzieję, że uda mi się zobaczyć może słonie, małpy, wodospady, kolibry. Niestety to jest, z tego co przed chwileczką słyszałem, jest trujący, jadowity, nie trujący, kurczę. No to w drogę. Tak jak widzicie, właśnie już wszedłem w Park Narodowy. Śmigam teraz tą trasą. Właśnie zmierzam, jak widzicie, w kierunku lasu bambusowego. Fajnie to wygląda. No i ogólnie mam teraz do przejścia, jeżeli dojdę do końca, są dwie trasy, jedna jest właśnie w prawo, druga w lewo. Ja idę teraz akurat w lewo. Tu jest do przejścia chyba w jedną stronę ponad siedem kilometrów. Mam tylko dwie butelki wody, jedną dużą, jedną małą. Mam nadzieję, że to wystarczy. Mam suche banany i groszek. A, jeszcze dwa banany dokupiłem, więc mam nadzieję, że to będzie wystarczająca ilość jadła na te czternaście kilometrów. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie padnę, a jak coś, to że ktoś mnie znajdzie. Dobra, widzę, że coś tam znaleźli. Idę obserwować co. Dobra, widzę małpę. Jak widzicie, na mojej drodze sobie tutaj siedzi małpka. Przed chwileczką też minąłem tam właśnie małpy, tam były małpy. Nie są moje faworyty, <laughs> jednak boję się te, przez te Indie załapać z nimi kontakt wzrokowy albo coś, bo wiem, że czasami mogą atakować i trzeba koniecznie uważać, jeżeli macie reklamówki albo ogólnie swoje bagaże, jakieś plecaki czy coś, bo często małpy potrafią na to się rzucić i starać się wam wyrwać, ponieważ wiedzą, że macie tam jedzenie, więc y, trzeba być bardzo ostrożnym, jeżeli chodzi o to. Widzicie ten znak? Trzeba uważać na dzikie słonie. O, teraz ogólnie jak widziałem ten znak, e, <laughs> jeszcze uważać na słonie, to tak troszeczkę bardziej człowiek... Opa.
To była jaszczurka gdzieś z takiej wielkości. No i jak założyłem ten znak, to bardziej teraz jest to takie namacalne i ma się świadomość, że jednak to jest trochę niebezpiecznie, bo niby się wydaje, o fajnie zobaczyć słonia, ale z drugiej strony to jest dzikie zwierzę, więc z jednej strony fajnie, z drugiej strony nie fajnie, bo trzeba być ostrożnym mimo wszystko z słoniami. Tak jak z każdym innym zresztą dzikim zwierzakiem. Ja nawet na psy uważam, które tutaj latają, bo jednak po Indiach mam taki troszeczkę niesmak i obawę odnośnie zwierzaków typu właśnie jak małpy albo psy, bo tam niby się wydawało, że spoko, spoko, ale co do czego potrafiły się rzucić i widziałem niejednokrotnie, jak się rzucały na ludzi, małpy i psy, więc dlatego mam taki mega dystans do tego. A jeszcze teraz jak szedłem w ogóle z hotelu do tego parku, to e, widziałem e, węża i to takiego konkretnego, to nie był wąż typu palec, tylko to był taki już konkretny, bardziej tak jak tutaj są właśnie bambusy, albo właśnie tak e, ramię, taki konkret, ale na szczęście spitolił, jak mnie zobaczył, bo gdyby tego nie zrobił, to ja bym to zrobił, <laughs> bo jakoś też za wężami aż tak strasznie nie przepadam. Chociaż dotykałem raz, to było w Wietnamie, założyłem, ale to był, no, chciałem powiedzieć oswojony, był pod kontrolą powiedzmy, pan go miał, więc czułem się bardziej bezpiecznie, bo sam za cholerę bym nigdy węża nie dotknął. Nie ma szans, żebym nawet do niego podszedł. Tu właśnie macie znak, że tutaj są pijawki. Super. Moi Państwo, tutaj właśnie oto co tu widzicie, to jest kupsko słonia, rozwalone trochę i widać, że to nie jest do końca świeże kupsko. Możliwe, że w ogóle rozrzucili je specjalnie, żeby podjudzić turystów, że wow, słonia. Chociaż kto wie, może i chodzą tędy. Się okaże, bo teraz minąłem turystów, nie widać było ekscytacji na ich twarzach. Ale to może też przez to, że to byli styrani, bo jednak przejście ki- kilku kilometrów w takim żarze e, robi swoje. Ja już sam widzę po koszulce, jest tak jako widać. Nie jest najlepsza koszulka, którą założyłem akurat na wyjście, bo mega wchłania wilgoć i mega to widać. To jak widać jest trasa zrobiona. Wygląda trochę właśnie bardziej jak taka słoniowata. A tutaj wam teraz pokażę właśnie przykład, co ja sobie palce rozwaliłem. Tak jak tutaj jest ścięty właśnie bambus pod skosem. To jest po prostu dzida. Po prostu to jest dzida. Można tylko się nadziać pięknie. A tutaj mamy znak właśnie, jak daleko mamy wszędzie. Tutaj mamy jakiś pól pierwszy, później mamy kolejny wodospad za półtorej kilometra, później mamy kolejne dwa, dwa i pół, trzy i pół, pięć i sześć kilometrów.
Do tego pewnie postaram się jeszcze dojść i do tego, do tego niekoniecznie muszę. To kilometr różnicy, czyli dwa, dwie strony. To i tak będzie dużo, dziesięć kilometrów w dżungli zrobić. Eee, teraz spróbowałem nowej techniki, żeby nie ciekło z czoła. Założyłem sobie opaskę. Eee, mam nadzieję, że pomoże to, że to nie będzie mi się bardziej głowa pociła przez to. Zaraz spra- <laughs> sprawdzimy, czy mój patent będzie działał. No, taki hełmik sobie zrobiłem. I jeszcze myca dodatkowo, żeby trochę od tego słońca się ochronić. Pierwszy przystanek. Niestety trzeba schodzić w dół, czyli będzie trzeba później wchodzić znowu w górę, ale idę zobaczyć, czy da się tam w ogóle zamoczyć. A, okej, ładnie to wygląda. Ale to chyba jeszcze nie jest moje miejsce do kąpieli. Widzę ludzi tutaj też siedzą. Tak jak widzicie, to jest zwykła po prostu rzeka, płytka. O, widzę tutaj ryba płynie. O, tu kolejna. Dobra, idę dalej. Nie warte. Tutaj mamy właśnie naturalne schody zrobione z korzeni drzew. Fajnie to wygląda. Tutaj macie pierwszy, drugi, trzeci, jakby było za wysoko, bo tu ogólnie jest to. Teraz jak widzicie sięga mi do połowy uda. To więc jest w miarę wysoki stopień. Ja słyszę, że tutaj dalej troszeczkę są kaskady jakieś właśnie ala wodospadzik. Czy tam dalej pewnie bym to zobaczył, ale nie zależy mi tak aż strasznie na tym, bo ja wodospadów się naoglądałem. Ja, <laughs> kurę, co ja pitole. Ja w sumie teraz idę zobaczyć same wodospady. <laughs> Ale bardziej chodzi mi o e, trekking przez dżunglę. Tak, e, bycie z przyrodą. Tym bardziej to moje ostatnie dwa tygodnie, więc muszę się nacieszyć. No dobra, ta ścieżka wygląda właśnie jak zrobiona przez słoni. Dodatkowo ogólnie czuć tu taki zapach słoniowaty. Specjalny. I tutaj przed chwileczką sobie popatrzyłem, że jest tutaj kolejne kupsko. Jak widzicie, tak wyglądają bobki słonia. Więc może jest szansa zobaczyć te słonie, kto wie. Tylko ja nie wiem właśnie, bo sobie spróbowałem, <laughs> powiedziałem do Google'a, jak, co zrobić w razie co, gdybym słonia zobaczył, bo tak przyznam szczerze, nie jestem świadomy chyba tego, czy powinienem uciekać, czy na drzewo się wdrapywać, czy powinienem stać jak wryty. Nie do końca wiem, a próbowałem pisać sobie właśnie w Google'ach, ale tam nic nie pokazywało. Może źle frazy wpisywałem. Eee, po prostu jak będę widział słonia, będę z daleka starał się obserwować. I tyle. Nie podchodzić z daleka, po prostu stanąć jak wryty, nagrywać oczywiście. No i tu jest też napisane, żeby nie karmić małp.
Do not feed animals. Ogólnie animals, ale tu macie wyżej napisane jeszcze, że małp. Przyznam się, że na razie kiczowata opaska sprawuje się zacnie, bo nie czuję, żeby mi pot ściekał po czole, więc jest git. Bo najgorszy problem był właśnie tutaj często, jak jest tak cholernie gorąco, bo to mi się zdarzyło trzy razy może w życiu. Jak było mega, mega, mega gorąco w Indiach raz może, no i tutaj jest dwa razy w, w Tajlandii chyba, to, że mi pot aż ściekał do oczu i to jest bardzo nieprzyjemne. A jak się nie ma ręcznika żadnego przy sobie, to to jest słabe. A teraz mam chusteczkę, nic mi nie ścieka, jest elegancko, czuję, że mam suche czoło. Jest inny komfort po prostu spaceru. Czekam właśnie jeszcze na te mapy, chciałbym właśnie zobaczyć jeszcze taką mapkę nagrać. Już widziałem co prawda na jednej wyspie, ale nie udało mi się nagrać, bo była za ciemna i się wtapiała po prostu w liście. No i dotarłem do jakiegoś głazowiska. Przed chwilą pan powiedział mi, e, że nie powinien tutaj iść sam, to droga jest w drugą stronę, e, więc cofam się, tylko przyszedłem zobaczyć tutaj, bo tu jest jakiś punkcik taki widokowy właśnie z tymi kamieniami. Wejdę tam sobie jeszcze oblukam, co tam jest i się wracam. Nie wiem, czemu nie chcę, żebym ja tam szedł sam. Przez to, że to powiedział, tym bardziej mnie <laughs> zachęciło, żeby tam pójść. Ale to jest w drugą w ogóle stronę i tutaj nie ma szlaku, z tego co widziałem nawet na mapie, więc no nie idę tam, idę tam, gdzie szlak jest. Ewentualnie wracając, może zajdę tutaj, ale to zobaczę. Teraz chcę zobaczyć, może mi się uda znaleźć żółwie, ale nie zamierzam aż tak latać, bo tutaj właśnie spotkałem parkę przed chwileczką w dżungli, która mi mówiła, że na górze właśnie tam jest taka restauracja i tam są małpy z białymi twarzami, te czarne małpy, które chcę zobaczyć. I tutaj ponoć są właśnie żółwie do zobaczenia, więc zaraz się zobaczę. Mam nadzieję, że znajdę jakiegoś. Powiedzieli, że małe, takie czterdziestocentymetrowe, myślę, no super małe. <laughs> A tu macie jeszcze raz widoczek właśnie na te kamienie. Nic specjalnego, ale tak czy siak ładne. Ała! <laughs> Wbiło mi się cholerstwo. Kurna, jaki skam. Teraz dopiero się ogarnąłem, bo tak zeszedłem tutaj do tej restauracji. No i tak patrzę tutaj na tabliczkę, że coś tam, że tutaj jest potrzebny dalej e, przewodnik. Ja się o co chodzi. Teraz sobie przeglądałem zdjęcia, które zrobiłem z mapy na samym wejściu, że tam rzeczywiście były punkciki pozaznaczane na czerwono niektóre i w legendzie, jeżeli się nie przyjrzało, to napisane było, że to są tylko punkty, które można zobaczyć tylko z przewodnikiem. Bez przewodnika tylko można dojść tutaj do tej restauracji.
Mega słabe. Ja byłem pewny, przekonany, że sobie zrobię dzisiaj zajebisty taki spacerek, siedem kilometrów do tego wodospadu i liczyłem na to, a się okazuje, że mogę zobaczyć tylko strumyki i zapłaciłem tylko za wejście tylko tutaj na ten sam początek. To jest złodziejstwo moim zdaniem i to jest chamstwo, powinni też informować o tym, bo nie każdy czyta uważnie, tak jak ja. I tak tylko zerknąłem na mapę tak z grubsza, żeby zobaczyć, gdzie mogę iść w lewo czy w prawo i gdzie mogę dojść. A się okazuje, że tak naprawdę gówno mogę zobaczyć i jestem zażenowany tak naprawdę tym, bo no słabe, mega w uj słabe. Nie polecam. Ja jestem ciekawy jeszcze jutro tej wycieczki mojej na Khao Sok, na te jezioro, bo obawiam się, że to będzie też jakiś taki skam. Mam nadzieję, że nie, że moje ostatnie dni w Tajlandii nie będą tego typu i że nie będę zażenowany, ale na chwilę obecną mam taki niesmak delikatny. Ja rozumiem, że za wszystko się płaci, ale to bez przesady. To jest kurde natura, rzeka, przecież ja to nad niczego bym nie zniszczył, nawet gdyby. No nie kumam tego, po prostu nie kumam. Dlaczego nie mogę iść do wodospadu sam? A nawet gdyby, to powinno być wielki napis, jak było napisane, albo powinien informować przy zakupie biletu, że czy pan jest świadomy tego, że da- dalej pan nie może pójść sam. I wtedy bym się zastanowił, o okej, a tak ja nawet nie wiedziałem, bo tak to może bym nawet zapytał chociaż o cenę tego przewodnika, żeby się zorientować, a no nie rzuciło mi się to w oczy. To były po prostu kropeczki takie zaznaczone, tak jak po prostu punkty odhaczone zazwyczaj na mapach macie, że na przykład tutaj chcecie pójść, tu chcecie pójść, tu chcecie pójść, tylko że jedne były po prostu czerwone. No i kuźwa weź się domyśl, że zerknąć musisz w legendę, że to jest po prostu punkt, do którego nie można pójść samemu, tylko z przewodnikiem. Zajebiście, jej. Słabo. Żebym wiedział, to po prostu nawet dupy nie ruszał z domu, bym sobie po prostu codzień wychillował. Bo nie warte było, to co na razie zobaczyłem, to nie było warte. To po prostu przeszedłem przez kawał drzew. A myślałem, że właśnie pójdę bardziej w dżunglę, bardziej tak dzicz. A ta ścieżka była perfidnie zrobiona, bo tutaj motocyklami, samochodami dojeżdżają. To jest perfidna ścieżka po prostu dla lokalsów. I tamta ścieżka jest fajna ścieżka. Tam właśnie widać, jak macie tutaj, właśnie tam jest ścieżka fajna, która widać, że jest taka, której ja chciałem, <laughs> pożądałem. Trudno. Nie będę, a teraz nie będę specjalnie się wracał cztery kilometry z powrotem po to, żeby zapytać, czy jest, jest możliwość przewodnika i z powrotem tu wracać, bo po prostu nie mam chęci już i mam teraz niesmak. Pójdę jeszcze w tą drugą stronę zobaczyć, co tam jest. A właśnie widzę małpki z daleka. Ale to nie są te czarne, to są zwykłe. Szkoda. Wielki, wielki zawód, po prostu wielki zawód. Widzicie tego owoca? Oj, dobra. Wygląda to tak. Jest to nie za duże. A w środku ma to kolorowe peski. Ja myślałem, że to pomalowane kamyki. Są mega twarde. Właśnie pełno ich widziałem, ale ładny kolor mają. Pełno ich widziałem właśnie tam w rzece. O, tam jest pełno takich białych kamyków.
Są te właśnie pestki. Ciekawe, co to jest. No i tu widzę właśnie, gdybym poszedł sobie tędy, mógłbym się pewnie przedostać tam do tego parku i iść dalej. Ale nie będę taki, nie będę kombinował. Wracam się. Z, po prostu z niesmakiem się wracam i tyle. Dobra, teraz właśnie znalazłem panią przewodnik. Zapytałem się, ile kosztuje ogólnie wynajęcie pana, pani przewodnik. Kosztuje to tysiąc pięćset batów, czyli sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, a prawie sto siedemdziesiąt złotych. Plus oczywiście wejście do parku. Kolejne dwieście batów, czyli kolejne dwadzieścia dwa złote. I gdybym chciał iść do numerku tam dalszego, to trzeba iść z samiuśkiego rana. Teraz na przykład mówił, że jest za daleko, bo to cztery kilometry, mimo że jest godzina dwunasta. E, więc wygląda tak sytuacja. Trudno, szkoda. Sobie odpuszczam już jak tak, bo na pewno tu nie wrócę, bo jutro mam wycieczkę i to jest tak naprawdę już mój koniec. Czarnych małp też z tego widzę. Z tego co widzę już nie zobaczę. Wracam się, idę jeszcze w tą drugą stronę, tam co jest możliwe do przejścia, tam dwa trzy kilometry i idę na chatę. No ale mam taki niesmak teraz. Trudno, no. Idę jak tak, teraz już rozumiem. Teraz idę tutaj po prostu do rzeki, nogi sobie pomoczyć, posiedzieć chwilę, bo wiem, że mam dużo czasu. Bo nie, nie zrobię tych siedmiu kilometrów, więc szkoda. Ja idę z tym pomarańczowym nasionkiem. Zaraz sprawdzę sobie w internecie w ogóle, co to jest. Mam nadzieję, że coś mi zdaje. Już powinno, bo to jest tak charakterystyczny kolor. Ja na przykład myślałem, że to jest sztuczne, że ktoś to pomalował. Właśnie słyszałem małpy. Miałem nadzieję, że to będą te czarne łebki, ale niestety nie udało mi się ich zobaczyć. Widziałem tylko te zwyczajne małpy. I to tam właśnie przy wejściu, co było do tej części z wodospadami, które właśnie nie mam dostępu, do której kosztują tysiąc pięćset baht. A tutaj chyba te są zwykłe małpy, ale nie jestem pewny w stu procentach, bo nie mogę ich zlokalizować. Słyszałem tylko nawoływanie i tyle. Dobra. I dalej może po drodze znajdę, a jeszcze idę w drugą stronę tego treka. Zrobić tam z dwa kilometry. I tak jak wspominałem, wracam na chatę. Słyszycie, jak drzewa pracują? Jak pięknie wiatr je porusza. Fajny dźwięk wydaje, jak bambusy o siebie się ocierają.
Się ma wrażenie właśnie, że las żyje. No więc tyle z mojego oglądania słoni. Ale mimo wszystko, e, <laughs> że czuję lekkie zażenowanie tym, że nie dopatrzyłem, bo w sumie to jest moje niedopatrzenie. Nie ich tak naprawdę. Ja obwiniam ich, bo jestem zły po prostu. Ale to jest moja wina, moje niedopatrzenie, że nie zauważyłem, że potrzebny jest przewodnik. Ale mimo wszystko mam, ba- <laughs> mam banana na gębie, ponieważ pomimo krótkiego spaceru, tak jak teraz właśnie zobaczyłem sobie te bambusy, to japa mi się cieszy, bo sprawia mi to mega przyjemność, jak się słyszy te dźwięki, jak one się od siebie ocierają. To jest takie może nie prehistoryczne uczucie, bo to nawet, ale takie fajne. Lubię po prostu to. Plus dodatkowo sobie posiedziałem chwilkę nad rzeką. No to też spoko, bo szum wody zawsze uspokaja. Się wyciszyłem. Wszystkie banany zżarłem, które miałem zwykłe i suszone. Smażone znaczy. I mogę iść dalej. Patrzcie, jakie to drzewo jest wielkie. Ja jestem tutaj teraz w otoczeniu korzeni. Sobie musicie tylko wyobrazić. Nie jest tak wielkie jak te, co ostatnio widziałem, ale też jest spektakularne.
Like a human. They eat the only just meat, like uh,
O, to ta małpka z czarnym ryjkiem.
just fruit and leaf. Yeah. Normally they they, they shy. Yeah?
Oh, and what's here? It's a child?
Oh, that's the baby. They leave the baby up there.
It's a baby, right?
Um, uh, it's why they, they cry.
It's a brown baby.
Yeah?
I hear, but I don't see.
This this the this the female.
Oh, there.
Protect the baby. Yeah?
Okay, it's okay.
It's so cute. You see the color?
Yeah.
Yeah, when they get big and they come come to take. Yeah, that, yeah, they go to take right now.
Naboje mamuśka małe.
Okay. Okay, a uh, little bit move.
Właśnie to, co widzieliście, to były właśnie te małpy czarne z białymi buźkami, a ta mała brązowa, ona też zmieni oczywiście kolor, jak będzie starsza. A teraz to, co widzieliście, krzyczała, to po prostu nawołała mamę, żeby przybiegła i od razu, jak ona zaczęła wyć, tak jak małe dziecko, to od razu ruszyła na ratunek. No z tymi małpami to miałem mega szczęście, że się udało zobaczyć na samym wyjściu praktycznie. A już zwątpiłem i już psieczyłem tak na ten park pod nosem, ale to nie ze względu na te małpki oczywiście, tylko za moje niedopatrzenie trochę i na to, że nie informują mimo wszystko, bo nie każdy ma możliwość zobaczenia tego, bo nie każdy jest, widzi kolory. Pierwsza rzecz. Kolejna, starsi ludzie i zresztą nie tylko, też nie dowidzą, więc mogą nie zauważyć tych punktów, których ja też nie zauważyłem, a niby nie jestem aż tak ślepy, więc Tak. A kolejna rzecz, właśnie teraz jak wracałem, to też e, starszy pan akurat się wywrócił. Sobie strasznie twarz rozwalił, teraz pojechali po niego. E, przecenił swoje możliwości. E, niestety. Bo jednak trzeba mieć na uwadze to, że trzeba uważać, być ostrożnym, bo jednak jest gorąco i wcale nie jest prosto aż tak strasznie robić takie treki. A to jest właśnie ten dziadek, którym wspominałem, który się wywrócił, biedaczek. Patrzcie, jakie ryby tutaj są wielkie. I są tutaj uwięzione, nie mogą stąd uciec. Ponieważ tam kończy się rzeka, jak widzicie, pełno jest tam kamieni. I z drugiej strony zresztą jest dokładnie to samo, co tutaj widzicie. I są tu uwięzione, a są takie ładne bydlaki. Jadłoby się ze smakiem. Nie wiem, co to jest, ale wygląda to zajebiście. Patrzcie, jaki to kolor ma intensywny, a jeszcze z tą zielenią soczystą, tak ślicznie to wygląda. Tu macie wielkość z moją ręką, dłonią. A może... Nie, to nie są bananiki. To wygląda jak takie malutkie mikrobananiki. Tutaj macie jeszcze właśnie są zielone. Ale to nie są ba- banany, bo to przecież liście są takie bardziej palmowate. Nie wiem, co to jest. Ale fajnie wygląda.